Cześć, z tej strony Ima, witajcie na kanale. Jakiś czas temu w aktualizacji 9.1 dwa czołgi otrzymały bardzo specyficzne i nieoczywiste zmiany. Mowa tu oczywiście o AMX-50B i FV4005, czyli popularnej lodówce. Obie maszyny otrzymały po dodatkowej pestce, czyli posiadają magazynki, które w sumie mają po aż 4 pociski. To oczywiście bardzo dużo i bardzo mocno wpłynął na zmianę playstylu tych czołgów. Dzisiaj chciałbym się jednak skupić na popularnej lodówce i odpowiedzieć na pytanie, czy po owych zmianach linia do popularnej lodówki jest wciąż warta wbijania, czy też może niekoniecznie. Na siódmym tierze spotykamy Challengera, pierwszy czołg w linii tych niszczycieli, który zwraca uwagę swoją charakterystyczną wysoką sylwetką. Te gabaryty, wysoko podniesiona wieża to znak rozpoznawczy całej linii i nie jest to bynajmniej zaleta. Jeśli do strzelistych gabarytów dołożyć jeszcze papierowy pancerz i bardzo kiepskie maskowanie, no to otrzymujemy czołg, który raczej nie będzie w stanie się dobrze ukryć i wszędzie będzie widoczny, a przez brak pancerza będzie też dość łatwym celem do przebicia także pociskami HE. I to w zasadzie tyle wad. Reszta jest już bardzo mocno na plus. Mamy wysoki DPM powyżej 2600 obrażeń na minutę, mamy dobrą penetrację i ogółem bardzo fajne, celne działo z 10 stopniami depresji. Armata zdecydowanie na plus. Jest to taka względnie szybkostrzelna plujka, która potrafi solidnie ukąsić. Mobilność również jest bardzo fajna, maszyna rozpędza się do 50 km na godzinę i robi to szybko, bo stosunek mocy do masy to ponad 21 konie na tonę, czyli naprawdę dobry wynik. Challenger jest obiektywnie ciekawym czołgiem, natomiast dość trudnym w grze. Zresztą jak większość maszyn w tej linii. Posiada bowiem dobrą mobilność i fajną armatę, natomiast nie posiada pancerza, a przez cechy, o których powiedziałem na początku, czyli jego wysoką, strzelistą sylwetkę i brak pancerza, no jest też łatwym celem, w związku z czym wymaga aktywnej gry, przemieszczania się, szukania sobie pozycji, chyba że akurat uda się trafić Wam na taką, na której macie bicie bez przerwy, co od czasu do czasu się w grze oczywiście zdarza, ale generalnie co do zasady trzeba wykorzystywać mobilność, a takie TDK nie są najłatwiejsze w grze. Dzięki wysokiej penetracji nie ma problemu z przebijaniem celów, armata jest również bardzo celna, w związku z czym można także snajpić. Styl gry jest uniwersalny, pomaga w tym 10 stopni depresji armaty, ale pamiętajcie, że pancerza na wieży to on raczej nie ma, więc nie ma co liczyć na specjalne dingi. Challenger jest maszyną niepodobną do żadnego innego niszczyciela w grze, ale szczerze mówiąc to wszystkie brytyjskie niszczyciele w tej linii są na swój sposób unikalne i specyficzne. Jeśli tego typu playstyle Wam podejdzie, będzie dobrze. Jednak nie jest to prosty czołg w grze. Charioteer, którego spotykamy na ósmym tierze, z jednej strony jest rozwinięciem cech Challengera, z drugiej wprowadza też pewne nowości. Maszyna jest równie mobilna, a może nawet bardziej, bo stosunek mocy do masy jest jeszcze wyższy, choć prędkość maksymalna odrobinę niższa. Sama sylwetka, chociaż wciąż wysoka, to również minimalnie niższa od Challengera. Przekłada się to na lepsze maskowanie maszyny. Armata jest równie celna, także posiada 10 stopni depresji, wyższą penetrację i, co ciekawe, niższy DPM. Jednak jest to tylko pozorna zmiana na gorsze, bowiem Charioteer posiada coś, czego nie ma żaden czołg w tej linii, a mianowicie mocne pociski HESH. Sytuacja nieco podobna do niedawno wprowadzonego GSORA 10.08, czyli 175 penetracji na pocisku specjalnym i 440 obrażeń. I zwróćcie uwagę, że wraz z wykorzystaniem tych pocisków DPM maszyny wzrasta do błędnych ponad 3100 obrażeń na minutę, czyli bardzo mocny wynik. Pancerz oczywiście pozostaje wciąż taki sam jak u poprzednika, czyli kompletnie papierowy, no ale mamy dobrą mobilność i fajną armatę, czymś musimy zbalansować maszynę i czymś musimy zapłacić za te mocne strony. Playstyle Charioteera jest dość zbliżony do Challengera, maszyna przemieszcza się, wykorzystuje swoją mobilność, znajduje sobie fajną miejscówkę, w której może oddać 1-2 strzały i znowu stara się znaleźć miejsce, na którym nie będzie spota, na którym będzie można strzelać. Można grać uniwersalnie, można sobie to odrobinę przykampić, można również grać bardziej aktywnie z pierwszej czy z drugiej linii. Dużo tu zależy od umiejętności. A do tego jeszcze dochodzą nam wspomniane hesze, dzięki którym możecie bardzo mocno zmaksymalizować swój DPM, ale oczywiście używanie heszy nie jest tak prostą sprawą, jak się wydaje. Wspominałem o tym wielokrotnie, tymi pociskami trzeba umieć strzelać, wiedzieć, gdzie strzelać, umieć celować, ponieważ przemieszczenie celownika o dosłownie milimetr dwa w jedną lub w drugą stronę, w dół lub w górę, może spowodować, że hash nie wejdzie i obrażenia będą niewielkie. Jednak Charioteer jest maszyną bardzo lubianą przez graczy dobrych i bardzo dobrych, ponieważ pozwala im robić świetne wyniki, a ze względu na swój właśnie, jak wspomniałem, charakterystyczny playstyle wzbogacony o te hesze, no jest tutaj naprawdę bardzo, bardzo ciekawie. Obiektywnie jednak pamiętajcie, że nie jest to czołg łatwy w rozgrywce. Podobnie zresztą jak wszystkie maszyny w tej linii, ale Charioteer, nie wyprzedzając faktów, jest dość trudny. Recenzując niedawno GSORA 10.08 wspomniałem, że w moim odczuciu jest to czołg, który stanowi pewnego rodzaju hybrydę cech m.in. Chariotera i grając tym czołgiem mniej więcej takie wrażenie odnoszę, że jego główne cechy, czyli tą dobrą mobilność i fajną armatę, trzeba umieć wykorzystać. Ogółem maszyna dobra, unikalna, ale trudna. Jeśli znajdziecie w grze jakieś mocne powtórki, to prawie zawsze tym czołgiem robią ją naprawdę mocni gracze. Na tierze 9 czeka na nas FV4004 Conway i to również jest bardzo specyficzna maszyna. Pod względem wyglądu przypomina to, co mogliście zobaczyć wcześniej, czyli zarówno Challengera, jak i Chariotera, ale ich nieco bardziej masywną wersję. Jest czołgiem większym, wyższym, o bardziej rozbudowanej sylwetce. Dziedziczy główne cechy po obu swoich poprzednikach, ale też w troszkę zmienionej postaci. Mamy bowiem niezły DPM, ale na niższym poziomie niż zarówno u Chariotera, jak i u Challengera, nawet biorąc pod uwagę, że na pocisku specjalnym Conway również posiada hesze o wysokiej penetracji, ale które, co nieco dziwne, zadają tylko o 60 obrażeń więcej niż pocisk podstawowy. Płacimy więc za nie dużo więcej, mamy niższą penetrację, a zysk jest stosunkowo niewielki. Powoduje to oczywiście wzrost DPM-u do około 3000, ale wciąż mniej niż u Chariotera.
Armata jest zdecydowanie mniej celna, tutaj rozrzut dość mocno zawodzi. 0,326 dla niszczyciela czołgów to nie jest niestety dobry wynik. Poza tym oczywiście standardowo 10 stopni depresji, niezły czas celowania, więcej zastrzeżeń mieć nie można. Z mobilnością jest natomiast zdecydowanie słabiej niż u dwóch poprzedników. Rozpędzamy się tylko do 40 km na godzinę, a stosunek mocy do masy wynoszący około 16 konia na tonę powoduje, że Conway do orłów szybkości nie należy. Potrzebuje czasu, żeby się obrócić, żeby się rozpędzić i jest to maszyna sprawiająca wrażenie delikatnie zamulonej. Jak już jedzie, to jedzie, ale zanim pojedzie, no cóż. Pancerz. I tutaj pewna ciekawostka. Otóż oczywiście czołg jest papierowy, tak samo jak poprzednicy, natomiast wieża posiada 137 mm pancerza i potrafi strollować. Posiada ona dość spore jarzmo. Bardzo często zdarza się, że pociski trafiają właśnie w to jarzmo i zamiast spenetrować, po prostu dęgają. Tracimy więc trochę mobilności na rzecz odrobiny pancerza na wieży. Szczególnie słabsi gracze będą mieli problem ze spenetrowaniem tej wieży, choć oczywiście jest to możliwe, kiedy się dobrze przymierzy i wie, jak strzelić. Wszystkie te cechy powodują, że Conway nie jest maszyną łatwą w grze. Już Charioteer był dość trudnym czołgiem, a Conway tym bardziej nie ułatwia graczom rozgrywania bitew. Nie jesteśmy zbyt szybcy i mobilni, nie mamy zbyt dobrego pancerza, no armata się broni, ale tutaj też są pewne wady, niezbyt duża celność i jakkolwiek alfa jest dość przyjemna, bo wynosi 600 obrażeń, to 670 na pocisku specjalnym hash to również nie jest zachwycające. Playstyle Conwaya, jak wspomniałem, do łatwych nie należy. Szukanie sobie pozycji do strzału nie jest prostą sprawą, jesteśmy bardzo szybko dostrzegani przez przeciwnika, świecimy się i też fokusowani, bo czołg, który bardzo mocno wystaje ponad wszystkie inne maszyny, jest celem, który aż zachęca do tego, żeby do niego strzelać. Conway potrafi strollować swoją wieżą, w związku z czym czasem przeciwnicy bywają zdziwieni tym, że próbują w niego ładować, a tu pojawiają się odbicia. Niemniej za bardzo bym na to nie liczył i wy też nie powinniście się przywiązywać do mocniejszej w cudzysłowie wieży czołgu. Co ciekawe, patrząc jednak na statystyki maszyny, to radzi sobie ona w bitwach zupełnie nieźle i zdecydowanie lepiej zarówno od Challengera, jak i od Chariotera. Być może więc nie jest tak, że czołg mimo swoich trudnych parametrów jest równie trudny do opanowania i większość graczy jednak sobie nim radzi. A może też dziewiąty tier nie jest aż tak wymagający i często trafiając na ósmy mamy większe możliwości pogrania. No cóż, trudno powiedzieć. Faktem jest, że 52,4% wygranych pokazuje, że maszyna stoi zdecydowanie powyżej średniego poziomu. Czołg z pewnością unikalny, tak samo jak dwie poprzednie maszyny i na pewno ciekawy. No i przechodzimy do 10 tieru, a tam czeka na nas zmieniona lodówka, czyli FV4005. Pod względem wyglądu maszyna niewiele różni się od poprzedników, jest jeszcze wyższa, a biorąc pod uwagę jej wieżę, rzeczywiście przypomina lodówkę. Stąd nazwa jest bardzo trafiona. Mobilność jest zupełnie niezła, co prawda prędkość maksymalna wynosi 40 km na godzinę, ale jest wyraźnie żwawsza od Conwaya, dzięki zdecydowanie lepszemu stosunkowi mocy do masy, który wynosi prawie 22 konia na tonę. Pancerza brak. Tutaj nie możecie liczyć, tak jak w przypadku poprzednika, na trolującą wieżę. Czołg jest całkowicie papierowy i będzie dostawał pociski HE praktycznie rzecz biorąc wszędzie. Podobnie również jak Conway, nie posiada dobrego maskowania, no ale to powinno być oczywiste, ponieważ jest tak duży i wysoki, że po prostu nie da się tą maszyną schować. Nie broni się więc pancerz, mobilność jest ok, A największą siłą czołgu oczywiście pozostanie armata. Mamy bowiem magazynek wyposażony w 4 pestki, których każda zadaje 410 obrażeń i wystrzeliwane są co 2,5 sekundy. To daje nam możliwość zadania 1640 obrażeń w ciągu 7,5 sekundy. No, moc potworna, alfa, która zmiata bardzo wiele czołgów, ale z drugiej strony pamiętajcie, że aby ją zrobić, trzeba wyeksponować się na 7,5 sekundy, a dla takiego dużego i papierowego czołgu jest to śmiertelne niebezpieczeństwo. Armata jest wystarczająco celna, aby dało się snajpić, więc jeśli będziecie mieć możliwość akurat przykampienia i przysnajpienia tym czołgiem, to oczywiście można. 10 stopni depresji również ułatwia sprawę, ale nie oszukujmy się, lodówka nie jest typowym snajperem i wymaga nieco aktywniejszej gry, ponieważ świeci się po każdym strzale i jest bardzo łatwo spotowana przez przeciwników i fokusowana. To po prostu najłatwiejszy cel w waszej drużynie i jeśli tylko przeciwnik będzie mógł wybrać cele, to wybierze z pewnością was. Na to możecie liczyć. Armata daje nam jednak ponad 3200 DPM-u, a gdyby spojrzeć na niego pod kątem pocisków HE, no to wtedy te wielkości są już zupełnie abstrakcyjne i sięgają 4000 obrażeń. Mimo trudności w grze lodówką, z pewnością działo jest jej mocną stroną i gracze, którzy chętnie sięgają po ten czołg, właśnie nęceni są tymi czterema pociskami, które oferują obrażenia wprost większe niż Godzilla. Playstyle czołgu jest jednak trudny, to nie jest łatwa maszyna do opanowania, choć oczywiście się da i patrząc na statystyki, to gracze radzą sobie lodówką całkiem nieźle. Wydaje się, że jest ona na tyle mocna dzięki swojej armacie i niezłej mobilności, że pozwala wykręcać duże i dobre wyniki. Średnie obrażeń dla czołgu wynosi ponad 2300 i to jest bardzo solidny na 10. tierze wynik. Przeskok pomiędzy lodówką a Conwayem również jest bardzo mocny, bo wynosi prawie 700 obrażeń, czyli jest tutaj wyraźna różnica w jakości pomiędzy jednym i drugim czołgiem pod względem zadawanych obrażeń. Pamiętajcie oczywiście, że mamy do czynienia z magazynkiem, więc oddanie jednego, dwóch w trakcie bitwy już daje nam możliwość zrobienia prawie 3000 obrażeń. Trzeba tylko jeszcze przeżyć wystarczająco długo, żeby móc te magazynki zrobić. Ogółem nowa lodówka to czołg bardzo ciekawy, bardzo unikalny na skalę całego Blitza i nie tylko, bo nawet World of Tanks PC nie ma takiego typu czołgu, który miałby aż taką alfę na magazynku zadawanym w tak krótkim czasie. Podsumowując całą linię, dostajecie cztery bardzo unikalne i bardzo specyficzne czołgi z nieoczywistym playstylem i równie nieoczywistym wyglądem. Linię zamyka jeszcze bardziej unikatowa lodówka FV4005, którym z pewnością warto zagrać. Nie są to jednak czołgi dla każdego. Nie poleciłbym ich wszystkim graczom, ale tym, którzy są bardziej zaawansowani i potrafią, czy też mają możliwości na ogarnięcie takich bardziej skomplikowanych i nieoczywistych czołgów. Jednak spróbować linię z pewnością warto. Lodówka jest niezwykle ciekawym czołgiem. Trudno powiedzieć, czy jest mocna, wydaje się, że tak, aczkolwiek podkreślam, że nie jest to prosty czołg do gry. Linia wydaje mi się, że bardzo zyskała po tej zmianie, przede wszystkim na swojej różnorodności. Wielu graczy po tych zmianach w aktualizacji 9.1 zdecydowało się na wbicie FV4005, od nowa odświeżenie tego czołgu i myślę, że zdecydowanie warto spróbować. To tyle na dziś, trzymajcie się, cześć!